3, 2, 1.
Czołem ekipa, tu Czifu z Bunkra i taki pro tip na dziś, ponieważ zauważyłem, że wiele osób ma z tym problem, my również. Mianowicie, szczególnie te tańsze, za wiecie, paręnaście, 20 parę, 30 parę złotych, pasy nośne mają takie fajne karabinczyki, czasami ładnie wyglądające, tylko z nimi jest taki problem, że się po prostu niszczą. I to do tego stopnia, że mamy w tym momencie dość sporo takich pouszkadzanych. Więc co robicie? Oczywiście nie panikujecie, wyrzucacie i tak dalej. Jest, że tak powiem, sposób zamienny. W naszym przypadku są to zwykłe karabinczyki. Banał. Jedna złotówka kosztuje taki karabinczyk. Można różne wymiary sobie zrobić, można sobie nawet gdzieś tam, jak chcecie więcej wydać, są kolorowe, jakieś tam pseudo-wojskowe, już z jakimiś tam elementami, wiecie, podwójne i tak inne jakieś ciekawe rzeczy. Ale ogólnie chodzi o to, że taki prosty karabinczyk sprawi, że wasz pas nośny z powrotem będzie pasem nośnym przydatnym, a nie jakimś, wiecie, że czasami widziałem na zipy ludzie łapali, no też się da, ale tylko to jest takie bardziej, wiecie, jednorazowo, tak? Nie wypniecie tego, tylko na stałe, już dobrze można przywiązać. W tym przypadku odzyskujecie całkowicie użyteczność, jest całkiem fajne i przede wszystkim mówimy o karabinczyku, który ma kilkadziesiąt kilogramów atestowanych tych udźwigów, tak? Taki zwykły nawet ten, 5 mm to bodajże było 80 kilogramów. Czyli moglibyście dosłownie zawisnąć na tym karabinczyku, jak, nie wiem, nad drzewa spadacie, giwera wam się zaczepiła gałąź, a wy wciąż wisicie i to was utrzyma, tak? Przynajmniej te lżejsze osoby. No mnie to niekoniecznie. <laughs> Jeśli o to chodzi, więc pamiętajcie, to jest bardzo dobre na szybkie, wiecie, na szybko, tak? Zresztą takie karabinczyki warto mieć zawsze przy sobie, gdzieś tam jak jedziecie, w plecaku trzymacie coś, więc na szybkie zastąpienie, na szybko, jak wam, wiecie, gdzieś tam na misji nie chcecie się męczyć z giwerą, tylko na szybko podpinacie sobie i działa, ale będę szczery, to się na tyle dobrze sprawdza, że nie wiem, czemu miałby ktoś dobry pas nośny wyrzucić tylko dlatego, że ma taki karabinczyk zamiast takiego czegoś, tak? Także pro tip na dziś taki szybciutki, co nieco wam może komuś pomoże. Na razie, trzymajcie się.